Na kortach firmy Elbud odbył się turniej tenisa ziemnego Arsanit Cup dwa. Zawody swoją egidą objął Polski Związek Tenisowy w rankingu seniorzy i amatorzy.
Zjechało jak co roku do, do nas do Łukowa tenisistów, amatorów około pięćdziesięciu osób. Gramy w kategoriach męskich Open plus czterdzieści pięć i plus sześćdziesiąt i Open kobiet. I również gramy grę podwójną. Jak co roku widzę, że Łuków cieszy się jednak popularnością wśród tenisistów spoza, spoza naszego rejonu. Zjechała do nas, można powiedzieć, cała czołówka Polski, szczególnie w kategorii Open mężczyzn mamy czterech najlepszych w Polsce tenisistów, także naprawdę poziom w tej kategorii to według mnie to jest, to jest astronomiczne jak dla amatorów, to jest takie półzawodowstwo. Niemniej w innych kategoriach też również jest sporo dobrych tenisistów. Cieszy mnie również to, że dużo osób z Łukowa startuje. Mamy, co jeszcze do tej pory nie było, trzy kobiety z Łukowa, które startowały w turnieju Open Kobiet i, i, i naprawdę prezentują naprawdę jak na amatorów dobry poziom. I wśród mężczyzn też nas gra czterech czy pięciu, w tym jeden kolega w kategorii plus czterdzieści pięć, Zbyszek Celiński, dotarł do finału, który będzie niedługo rozgrywał. Także wydaje mi się, że wszystko nam dopisało i tenisiści, i pogoda. Myślę, że atmosfera też jest bardzo dobra i tak jak słyszę tutaj z opinii przyjezdnych osób, z chęcią do nas tutaj wracają.
Turniej w najważniejszej kategorii Open wygrał Wojciech Ludkowski, były wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, kilka lat temu klasyfikowany na listach A T P. Pokonał on czterech czołowych polskich amatorskich tenisistów.
Wracam do, do tego turnieju co roku, jest to naprawdę świetna, świetna atmosfera. No jako nieliczny turniej jest tutaj, dbają o zawodników. Jest catering, przyjemna atmosfera, korty też są ok, no i zawsze jest dobra selekcja tutaj.
Tak, bardzo fajny turniej, każdy zawodnik dostaje jakąś nagrodę na początku, którą losuje. Na innych turniejach się to nie zdarza, jest dużo jedzenia, jest wszystko, co nam potrzeba, jest naprawdę fajnie.
<laughs> Zacząłem grać w tenisa o, w wieku dziesięciu lat bodajże. Spodobało mi się. W sumie takim początkiem e, grałem w piłkę i kiedyś e, z dziadkiem zasiadłem do telewizora i oglądaliśmy jakiś tam mecz i e, prawdopodobnie był to mecz Nowaka Djokovica, który do teraz jest moim idolem. No i jakoś tak dziadek pokazał mi pierwsze, pierwsze kroki w tenisie, no i już tak zostało.
Mnie tato wziął kiedyś na kort, jak miałem siedem lat i od razu pokochałem ten sport. Pojecha-, jeździłem na pierwsze turnieje i od razu pokochałem rywalizację i dalej lubię turnieje i będę jeździł.
Kto wygra w Londynie? Djokovic?
Bardzo bym tego chciał, lecz już ostatni finał Wielkiego Szlema w Roland Garrosie pokazał, że jednak Alcaraz, Sinner, już ta młoda ekipa, no to naprawdę narzucają takie tempo, że Bardzo bym tego chciał, żeby Djokovic tego dwudziestego piątego szlema wygrał i na Wimbledonie jest chyba największa szansa na to, ale ciężko, będzie ciężko.
Ja myślę, że Sinner się teraz odegra i wygra w finale z Alcarazem.
W turnieju startowało również dziewięć osób z Łukowa, w tym po raz pierwszy trzy kobiety.
Było świetnie. Katarzyna jest świetną zawodniczką, jest pierwszą rakietą e, Polski amatorów. Dla mnie to był niesamowity zaszczyt i przyjemność i no cóż, nie każdy dzień się gra z pierwszą rakietę, rakietą polskiego amatorskiego tenisa.
Tak, e, jeśli chodzi o Wiktorię, jak zwykle gościnna i uprzejma bardzo. E, sama przyjemność tu grać, ja zawsze co roku praktycznie wracam i co roku lubię tu wracać ze względu na atmosferę i ludzie.
A dlaczego tenis?
No bo to jest świetna forma rozrywki, zabawy, e, fizycznej aktywności. Spotyka się z fajnymi, bardzo fajnymi ludźmi e, o różnych, że tak powiem, zainteresowaniach, ale wszystko, co ich nas łączy tutaj, to jest właśnie pasja do ruchu, do tenisa, do zdrowej, fajnej, pięknej rywalizacji.
E, dlaczego tenis? Dobre pytanie w sumie, bo to rodzice chyba popchnęli mnie kiedyś do tenisa i tak w sumie zostało do, do dzisiaj, ze względu na to, że jest to moja pasja. No i można fajnych, różnych ludzi spotkać na korcie.
Wśród kobiet pierwsze miejsce zajęła liderka rankingu Katarzyna Nowak. Łukowianki Wiktoria Warowna oraz Magdalena Świętochowska zajęły ex aequo trzecie miejsce. Z łukowskich zawodników najlepiej zaprezentowała się deblowa para Jacek Adamkiewicz-Zbigniew Celiński. Łukowianie nie mieli sobie równych w kategorii plus czterdzieści pięć, pokonując w finale najwyżej rozstawioną parę z Radzynia Podlaskiego. Zbigniew Celiński świetnie spisał się również w singlu, gdzie wywalczył srebrny medal, przegrywając finał po zaciętym trzysetowym boju z Aleksandrem Michałowskim z Lublina siedem sześć, dwa sześć, jedenaście dziewięć. Kategorię mężczyzn sześćdziesiąt plus wygrał Dariusz Kowal z Siedlec, z którym w półfinale przegrał łukowianin Artur Gałach. O coraz prężniej rozwijającym się łukowskim tenisie ziemnym mówił organizator turnieju oraz zawodnicy.
Tak jak Państwo wiedzą, tydzień temu grała, grały dzieci i również ten turniej był, byłem tutaj obecny, był bardzo fajny, w miłej atmosferze. Widać, że dzieciaczki garną się do tenisa, bo myślę, że jest to sport, który wart jest popularyzacji i żeby tutaj i miasto również zauważyło to, że tenis jest sportem dla każdego.
Pracuję jako menadżer właśnie na kortach i podzielam po prostu aktywizację młodych dzieciaków. Ze względu na to, że niestety jest trochę ten trend patrzenia w te tablety i laptopy i komórki, te wszystkie technologie, więc uważam i popieram jak najbardziej, żeby, żeby dzieciaki powychodziły z domu i jednak ten czas spędziły na korcie.
W Łukowie mają gdzie grać?
W Łukowie mają gdzie grać, mamy korty twarde, które Należą do miasta na Osirze, bo tutaj mamy też możliwość zagrania. Powiem wam tak, ja pracuję też w szkole i wiem, że co, o czym Katarzyna mówi, że niestety za długo tych sportów i sportów, za mało tych sportów, gdzie mogą spotkać się bezpośrednio, pograć, zmierzyć swoje siły i po prostu wyjść na świeże powietrze.
Takie turnieje są bardzo ważne, bo dzieci nabierają doświadczenia. Treningi treningami, ale jednak w tenisa uczymy się poprzez rywalizację, więc wszelkie jakieś sparingi, granie o coś e, dają dużo. To jest według mnie właśnie granie meczów to jest e, największy trening.
Tak, jest to ważne, ale też trzeba uważać, żeby jakieś y, dzieci się nie zniechęciły przez, y, na przykład jak przegrają jakiś mecz, więc trzeba zadbać o to, żeby po porażce jakoś im pomóc i tak dalej, ale turnieje jak najbardziej są bardzo ważne i pomagają w rozwoju w tenisie.
A już niedługo wakacyjny turniej tenisa ziemnego na kortach Ośrodka Sportu i Rekreacji w Łukowie.